Co pan to odpiernicza? Co pan to odpiernicza?
Przeczytał pan?
Bo a umiesz czytać w ogóle?
To niech pan czyta i tyle, no.
Trzeba się nauczyć po prostu czytać.
Co wy Chcecie nam klepać dziwne rzeczy, co wy myślicie, że my głupi jesteśmy, czy co?
Jakbyś umiał czytać, to byś przeczytał konstytucję po prostu i przeczytałbyś po prostu ustawę o policji.
Nie jest.
Tak? Calutką i to kilkanaście razy, wiesz? Czwar, czwarty podpunkt, że to my mamy władzę, a nie wy sprzedajne po prostu dla kogoś. Sprzedawczyki. To my w tym kraju sprawujemy władzę, nie wy sprzedawczyki za kasę.
Co robicie wirusa teraz nie ma, będziecie za miesiąc nas weryfikować, czy co?
Rozumiesz? Wiesz za kogo komu przysięgałeś? Wiesz komu przysięgałeś?
Ludziom.
Ludziom przysięgałeś po prostu, a nie Liza Nierowa po prostu tamtym za kasę.
Przeczytał pan?
I dziękuję.
Jest legalne dopuszczone? Jest legalne dopuszczone.
Co?
Kupione w sklepie. Kupione w sklepie tym, nie ma ki...
To tak samo jak twoja broń po prostu, której nie masz. Też jest ku- kupiona w sklepie.
Rzeczpospolitej Polskiej. Żebyście nas nie prowokowali.
Cwaniaki jedne.
Nie chcemy, nie chcemy.
Krótko piłka, wylegitymować się, a nie dyskutować. Nie podawaj danych, dopóki się nie wylegitymujesz.
Ja się wylegitymuję, tylko proszę o Posiłki.
Cwaniaczki jedne. Pani ma po podać w sposób umożliwiający zanotowaniu.
I tak podaliśmy na początku interwencji.
Zanotowaniu, jeżeli, w, jeżeli żąda o powtórzenie, ma być jeszcze, ja nie krzyczę, mam taki głos.
Bardzo proszę panią o podanie
A ty mi nie będziesz tonu głosu ustalał.
Jesteśmy na ty.
No, proszę? Ale z tobą w życiu na pan bym nie brał, rozumiesz? Na pan to trzeba mieć honor, szacunek po prostu do kogoś i takie rzeczy.
Podstawa prawna, no podstawa faktyczna.
Podstawa faktyczna.
Państwo policjanci, wy nie macie pistoletu, dlaczego podejmujecie czynności? Jesteście właściwie umundurowani.
Ale gdzie jest w ogóle, jak wy się nazywacie? Proszę legitymację po- powyciągać służbowe. Nie macie imienia.
Nie macie imun...
Gdzie macie imienniki, chłopcy?
Ale jak panią
Wypadł stąd po prostu, bo jesteście nikim, rozumiecie? Nikim jesteście.
Ja prosiłem panią o
Więc wypadł stąd po prostu.
Wam, wam to jest, wam to jest jakieś...
Popatrzcie, że wy w ogóle szacunku nie Proszę panią, na cycku powinna pani mieć imię i nazwisko. Albo nad cyckiem po prostu.
Wojsko obrony.
Mogę organizować
Co pan, to co pan ze mną rozmawia, tak?
Będziecie robić moje
Co tak się spytałem?
Jak zapraszam, ja jestem świadkiem, że pani się nie przedstawiła na żądanie. Pamiętaj, Szczepan po prostu, ja jestem świadkiem, nie przedstawił się ani jeden, ani drugi. Na twoje nie przedstawiłeś się. Ja jestem świadkiem. I tutaj nagrajcie to, że ja jestem świadkiem, że te. Ja tak mówię, a ty mi mojego tonu głosu nie będziesz mówił, w jaki sposób mam mówić.
Zapisał moje dane, także spokojnie.
Tak.
Policjanci, nie będziecie narzucać nam czegoś.
Co ty sobie myślisz, że my prawa nie znamy? Bardziej jak wy.
Czapek nie macie, pistoletów nie macie, imienników, blach!
Mielników nie macie, to wypadł stąd po prostu.
Ubrać się jak należy, ubrać się! Wstyd nam za was!
Co to jest?
Do samochodów i ubrać się!
Gdzie czapki macie?
Wypadł stąd, co wy myślicie, że my nie znamy swoich spraw?
Co wy sobą prezentujecie?
Chłopczyki jedne. Jest dość sprzedawczyki, Judasze po prostu. Judasz się tak zachowuje. Wypadł stąd bez imienników.
Ubrać się!
Należy.
Policjant ma wyglądać, ma mieć imiennik po prostu.
Zdejmij kaganiec, nie, nie jesteś policjantem.
Tak.
Jesteś policjantem, nie masz kompletnego munduru.
Jak to? Co to to odpieprzacie?
Gdzie masz
Ile to będzie?
Do domu na obiad.
Ochrona po prostu pisiorów?
czapkę?
Kto wam za to płaci?
Gdzie jest br- Gdzie broń?
Co myślicie, że będziecie podchodzić delegitymować, bo się wam podoba? W życiu! Do domu!
No co cicho, co cicho, co ty będziesz cicho? Ty nie jesteś antykonfliktowy, tylko konfliktowym gościem z tego co zauważyłem.
Tak. Dokładnie.
I jeszcze wyśmiewasz się z ludzi i prowokujesz ludzi.
Dokładnie.
Człowieku.
Jak nie miał kamizelki, przychodził, prowokował.
Tak, tak. Bez kamizelki podchodzisz, prowokujesz ludzi, a teraz kamizelkę i mordeczka zamknięta, tak?
Konflikt antykonfliktowy. Pytanie jest, pytanie jest,
Bardzo kulturalny człowiek.
Z panem nie rozmawiałem.
No, a z panem nie rozmawiałem.
Ale pan z nami ma rozmawiać i rozładować to.
Ale po co ty jesteś po prostu, żeby rozmawiać z ludźmi czy nie?
Rozładować ten konflikt.
Próbuje pan rozmawiać, tak? Próbuję, nie? Mam te 4-5 koła i próbuję rozmawiać z ludźmi, nie?
Proszę się ubrać.
Widzisz, popatrz się, jak jesteś antykonfliktowy, popatrz na tego gościa. To jest policjant.
Poczekam aż pan
No, jak to przestanie? Jak to przestanie, cwaniaczku?
Do domu!
Idziemy Szczepan, bo oni nas odciągają.
Że sukces, że rozwiązał problem.
Nagraj tego konfliktowego po prostu, jak rozliczymy cię tak samo, jak tych, co mieli po sześć koła po prostu, bo zbierasz pieniążki za nasze, wiesz?
Zdaję sobie sprawę.
Gościu bez honoru jesteś.